Cześć, witajcie, jestem periX i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj... Dzisiaj sobie zagramy w bardzo fajną grę. Naszym zadaniem będzie nie wylać kawy. Nie wiem, czy mi się to uda. Od razu mówię, że na świeżo to wszystko robię, nie znam nawet kontrolki, więc zobaczymy. I tak, już na sam początek myślę, że możecie zostawić tego lajka pod filmem, będę wdzięczny. I jak zobaczyliście, byłem u fryzjera. Jak byłem u fryzjera, to myślę, że nasza postać może spełnić moje marzenia w tym momencie, więc sobie ją możemy skustomizować. Myślę, że lepiej się nie dało wyglądać. Dobra. To co, możemy chyba zacząć? Ym, dobra. Jak to się gra ogólnie? O, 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 nie, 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 czekaj. Dobra, spokojnie. Już ogarnąłem. Sterowanie. Chodźmy do przodu. Nie, czekaj, nie, nie ruszaj się. Nie, co ty robisz? Co? Co się dzieje? Kolejne podejście na spokojnie teraz. Podejdźmy. Nie. Masz ją zanieść, nie wypić. Nie. No nie. Lewo, prawo, nie. Zatrzymaj się. Stoi. Dobra. Powoli. Sterowanie naprawdę nie jest najłatwiejszą rzeczą. Nie. Trochę kawy już straciliśmy. Dobra. Eee, tak, tu. Nie, nie, nie driftuj. Nie, co ty robisz? <laughs> Co on robi? Dobrze, nie. Mało kawy wylałem. Dopiero jakieś zero przecinek zero. Nie! Co, mamy podejść do tego licznika i sobie otworzyć to, dobra. E, obróćmy się. Tak. E, w drugą stronę. Jest, udało się. Nie, stój. Masz tylko podejść do drzwi. Uda się. Pierwszy poziom będzie za nami. Nie w tą stronę. Nie. Idź jak najszybciej. To jest jeszcze na czas. dwadzieścia sekund. Jest. Jest. No nie. Tak blisko byliśmy. Dobra. Mm. U, jak przyspieszył. Nie, nie w tą stronę. Tu się zmienia mi obracanie w ogóle, jak jestem... Inna kamera jest. Dobra. Pięknie. Nie, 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 nie. Chociaż ten poziom uda mi się przejść, zobaczymy. Nie.
Jest, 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 mamy to, mamy to. <laughs> Co moja postać robi? Dobra. Shadow Play. Yy, ciemne miejsce. Dobra. Jak mam to... Chyba się domyślam, o co chodzi z tym Shadow Play. <laughs> Dobra. A więc zróbmy to. Musimy naszym tyłkiem dotknąć. Nie! Nie. I tyłem. Tyłem. Co? Ale on jest za wysoko. Nie! Stój! Stój, gdzie sto? Halo? Nie, no zeskanować się miałeś. Co? Włosami mogę chyba wytrzeć tą kawę z podłogi. Kolejne podejście. Biegniemy szybko. Szef się niepokoi, potrzebuje swojej kawy, a my nie możemy przejść przez te drzwi. Kto wymyślił ten czytnik, to ja nie wiem. Albo ekspert mogli chociaż przenieść gdzie indziej. Dobra. Tak. Powoli. Skanuj. Skanuj się. Halo. No, jak ja mam to? No. Nie. No nie. <laughs> Nie rozumiem do końca, jak mam to zrobić, bo coś to... Coś nie działa. Mimo że próbuję... Dobra. Hmm. Jest, udało się. Udało się, nie wierzę w to. Teraz tylko się nie wierzę. Proszę. Lecisz do przodu. Lecisz, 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 lecisz. Jest, mamy przynajmniej drugi poziom. Jeszcze trochę. Jest, mamy to. Napij się kawy, tak. Dobrze ci to zrobi. Nie. Ja muszę zrobić przysiad naprawdę. Rusz swoim tyłkiem. L T, left stick. O! Ninja! Idziemy. Odpychamy się od powietrza. <laughs> Widać, że za dużo tej kawy wypił. Ale zaliczyłem znowu. <laughs> Wyglądam, jakbym sadził papieżaka w lesie. Jeden skłon, drugi jest. Udało się. Wstań, wstań. Nie przewróć się. Nie. Co? Co? <laughs> Co? Wyglądam... Wyglądałem przez chwilę jak, nie wiem, modelka na wybiegu. Dobra, udało się. Teraz wsta...
Udało się? Do góry. No i co robisz? A gdybym od razu poszedł tam na kucku? Nie umiem chodzić na kucku. No, coraz szybciej, <laughs> coraz szybciej. Czy ja zalałem mój przycisk i on nie działa? Działa. Dobra, dobra. Wstał. Udało się. Jest. Uda się. Jest końcówka. Jeszcze trochę. Idź dalej. Jest. Uuu, udało się. Nie wierzę. No was chyba pogięło. Przecież to jest na wysokości mojej głowy. Co? Na paluszkę. Ty, może to zrobię jeszcze. Jednak chyba nie. Chociaż dobra, spróbujmy, spróbujmy. Może się uda, to chyba jest łatwiejsze niż tamto. Bo jak nie w dół, to w górę. O, potknął się, po, spokojnie, ślizgam się na tej kawie. Cyk. No, bardziej do góry ci nie pójdę. Okej. Idziesz. Idź. Okej. osiem sekund. Proszę. Szybko, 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 przyjdź. Zdążyłem. Zdążyłem. Take a seat. Zająć miejsce. Usiąść. Gdzie mam sobie usiąść? Ech. Gdzie? No nie, was chyba pogięło, co? Usiądź sobie. Wiecie co, ja sobie usiądę. I... To nie było takie trudne. Nie. To koniec. Koniec na dzisiaj odcinka. Ja już mam dość. Chcecie, to sobie sami pobierzcie tą grę i sobie ją przejść. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie tego lajka, proszę was bardzo, udostępnijcie film znajomym. Będę bardzo wdzięczny oraz zostawcie suba. Ja nie przedłużam. Cześć!